Siemaneczko, dwudziestego pierwszego lipca zaczynamy żniwa prawdopodobnie. Dzisiaj koło godziny piętnastej e, pojechałem do sadu zmierzyć jęczmień browarny, ile ma. Co jest? Tutaj pasek chyba, nie? Zleciał. Ten? Pojechałem do sadu, zmierzyłem, jęczmień miał trzynaście procent wilgotności. No Boguś nie sprawdzał jęczmienia, e, nie chciał w ogóle dzisiaj wyjeżdżać, no nikt w okolicy nie wyjeżdżał i, i tak myślał, że e, dzisiejszy dzień sobie odpuścimy. E, lecz jednak nie może wytrzymać po tym, jak zbadałem zboże. I jedziemy na próbę. Mamy koło godziny dziewiętnastej, nie wiem czy wspominałem. Akurat zaczepiliśmy header i jedziemy robić próbę. Zobaczymy, jak to przez kombajn jak przejdzie, jak to będzie wyglądało. Bizon w sumie nie był za bardzo szykowany, no nie było żadnej awarii. To, co posprawdzaliśmy, to co wam mówiłem, te łożyska, to wszystko się kręciło, no nie było jakichś zbytnio luzów, no tylko ta dupa, co tak tańczyła lewo, prawo, no to pospawałem to, jest to naprawione, no ale resztę wyjdzie w praniu. Dobra, biorę miernik, wezmę kłada i jedziemy na pole. No i wystartował.
Ale gryzą mnie muchy! No i kład odstawiony, przyjechaliśmy przyczepą. Prawdopodobnie dalej będziemy kosić, także sypiemy na Zasława. Ale kurzawo. Pierwsza awaria, zobaczcie, co się stało.
Wyrwało całą prawą stronę od sieczkarni. Kamil pojechał po pas, opasamy to i wracamy. Także takie rozpoczęcie sezonu. Ostatnie lata nic i w końcu coś wyszło. Ach, tu się urwało z ramy, pękło. No kiepsko to wygląda. Dobra, czekamy na pas i będziemy wracać na bazę. Opróżnianie zbiornika. No i na ten moment będę się z wami żegnał. E, także taką niespodzianką na koniec żegnam się z wami w tym odcinku. Jutro do rana działamy, składamy i jeżeli pogoda pozwoli, to walczymy dalej. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam. Boguś zasuwa, chyba się wkurzył. Ale te bąki dzisiaj gryzą jak nigdy. Dobra. Nie ma co. Lecimy do domu. Działać. Działać, naprawiać. I trzymać kciuki, żeby była dobra pogoda.